Ja-Kasia dedykuję ten utwór wszystkim cichym aniołom, którzy trwają przy swoich bliskich. Gdy pamięć odchodzi, wasza miłość jest światłem. To dla tych, co trzymają dłoń, gdy pamięć znika, dla których każdy oddech to cicha muzyka, dla tych, co w pustych oczach szukają dawnych dni, niech Bóg da wam siłę, gdy płyną gorzkie łzy. Dla tych, co trzymają dłoń, gdy pamięć znika, dla których każdy oddech to cicha muzyka, dla tych, co w pustych oczach szukają dawnych dni, niech Bóg da wam siłę, gdy płyną gorzkie łzy. Widzę wasze dłonie zmęczone, lecz tak czułe, gdy głaszczecie włosy, które dawno posiwiały w bóle. Widzę wasze oczy, w których mieszka wielka troska, gdy ukochana postać jest jakby już nieboska. Słyszę wasze szepty, gdy mówicie do wspomnienia, do kogoś, kto jest obok, lecz kogo już dawno nie ma. Walczycie o uśmiech, o jeden przebłysk w spojrzeniu, by na chwilę poczuć bliskość w tym wielkim zgaszeniu. To miłość bez warunków, to siła ponad siły, gdy każdy nowy ranek przynosi nowe mogiły. Mogiły starych wspomnień, co umierają w ciszy, lecz wy wciąż trwacie, choć nikt waszego krzyku nie słyszy. To dla tych, co trzymają dłoń, gdy pamięć znika, dla których każdy oddech to cicha muzyka, dla tych, co w pustych oczach szukają dawnych dni, niech Bóg da wam siłę, gdy płyną gorzkie łzy. Dla tych, co trzymają dłoń, gdy pamięć znika, dla których każdy oddech to cicha muzyka, dla tych, co w pustych oczach szukają dawnych dni, niech Bóg da wam siłę, gdy płyną gorzkie łzy. Obca twarz w lustrze, krzyk w środku ciemnej nocy. To codzienność, która pozbawia wszelkiej mocy. Cierpliwość jak ocean, co nie ma swego brzegu, gdy słowa ranią mocniej od lodu na serc brzegu. Nikt nie widzi bólu, gdy zamykacie drzwi sypialni, w samotności płaczecie, tak cicho, tak realni. Świat pędzi na oślep, nie widzi waszych ofiar, a w waszych sercach płonie najświętszy pożar. Pożar poświęcenia, co spala własne życie, by komuś dać godność, choćby w ukryciu, w skrycie. Jesteście aniołami, co chodzą tu po ziemi, choć wasze skrzydła dawno stały się ciężkie i niemi. To dla tych, co trzymają dłoń, gdy pamięć znika, dla których każdy oddech to cicha muzyka, dla tych, co w pustych oczach szukają dawnych dni, niech Bóg da wam siłę, gdy płyną gorzkie łzy. Dla tych, co trzymają dłoń, gdy pamięć znika, dla których każdy oddech to cicha muzyka, dla tych, co w pustych oczach szukają dawnych dni, niech Bóg da wam siłę, gdy płyną gorzkie łzy. Ja, Kasia, patrzę na was z ogromnym podziwem i wiem, że wasze serce jest cudem prawdziwym, bo kochać, gdy miłości nikt już nie odwzajemnia, to jakby w środku piekła sadzić kwiaty, co przemienia. Ta pieśń to mój hołd, to modlitwa i wsparcie, byście w tej trudnej walce znaleźli w Bogu oparcie, bo wasza miłość kiedyś zostanie policzona tam, gdzie każda łza i każda chwila utracona zmieni się w diament, w najjaśniejszą z gwiazd na niebie. I Bóg wam szepnie cicho, byłem zawsze obok ciebie. Niech te słowa niosą wam otuchę i nadzieję, bo przez waszą miłość dobro na tym świecie wciąż istnieje. To dla tych, co trzymają dłoń, gdy pamięć znika, dla których każdy oddech to cicha muzyka, dla tych, co w pustych oczach szukają dawnych dni, niech Bóg da wam siłę, gdy płyną gorzkie łzy.